Co, jakieś e, przywitanie, tak? Tak. Siema wszystkim, słuchajcie, chciałem opowiedzieć taką e, historyjkę z życia wziętą. E, Robiliśmy ostatnio B M K jeden, F dwadzieścia z silnikiem benzynowym jeden pięć i były wycieki z silnika, z uszczelniacza przedniego, uszczelniacza wału z przodu, czyli spod koła pasowego. Się okazało, że jednak, żeby go wymienić, jest potrzebny specjalny adapter, który wstępnie najpierw musi naprowadzić nowy uszczelniacz, wargę uszczelniacza nowego, gdyż nowy uszczelniacz wargę ma po prostu prosto. Wiadomo, jeżeli ktoś coś tam czai z mechaniki, warga musi być wygięta do środka, że w momencie oleju, ciśnienia oleju uszczelniacz będzie dociskany i, i uszczelniany w ten sposób. Oczywiście takie, takiej przystawki nie mieliśmy. Musieliśmy sobie na szybko dorobić. Pan Stasiu, nasz, nasz specjalista od takich obróbek, wziął kawał materiału, nawet nie wiem, co to jest, jakiś teflon. Dorobił nam specjalny adapter. Trzeba było najpierw wcisnąć uszczelniacz, tą, ten adapter wcisnąć, wcisnąć w uszczelniacz, naprowadzić wargę tego uszczelniacza, żeby dopiero naprowadzić na wał, wał korbowy.